Witam, ja jestem Zarazek2000, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Dzisiaj nie powiem, który odcinek, bo już nie pamiętam, już to nagrywałem. Witam Was po krótkiej przerwie. No, nic się nie pozmieniało. Wchodzimy. Tak, nagrywam dzisiaj Zagrajmy w Minecraft. Oje. W końcu trzeba. No, dobra. I co ja dzisiaj chciałem zrobić? Oj, chwilka, podgłośnię sobie. Teraz powinno być za głośno. O, dobra. Ostatnio, jeśli widzieliście mój filmik z Fraca, jeśli nie widzieliście, no to jesteście totalnie w tyle. Musiałem sobie szczytować jajko wilczka i mam tutaj wilczka. Sam go zabiorę do jego pokoju własnego. Chciałem to zrobić z wami, ale <clears throat> pomyślałem, że zrobię to sam. I teraz, gdzie ten pokój się znajduje? Już idę. Tak, tutaj sobie zrobiłem taką flagę. Ten obraz już widzieliście. Chyba. I tutaj ma być ten pokoik. No, nie będzie za dużo, on tutaj będzie siedział ten piesek. Zamknij się. Drzwiczki. Drzwiczki się w końcu zamknęły. Dobra. I dzisiaj chcę się zająć w końcu farmą. Więc bierzemy trzcinę. Tak, nie potrafię dzisiaj mówić. Ale całą trzcinę. 26, 26. 55. Kaktusy, kaktusy. Kaktusy też tam zrobię? No, zobaczę, ale kaktusy też zabiorę. Co by tu jeszcze położyć? Znaczy tam położyć. To nie, to nie. Tak popatrzę. Chyba już nic, ale musimy jeszcze zabrać... Tak, szkiełko. Bierzemy szkło do wszystkich rąk. Tyle będzie musiało mi starczyć, bo nie mam już więcej miejsca. Niestety w moim plecaczku.
Jestem wykończony. Dobra. Idziemy. I dzisiaj jeszcze go nazwiemy. Mojego peta. Tak, peciku, mówimy o tobie teraz. Ja cię nazwę... Chwilka. O, już wiem. Ja cię nazwę... Chwilka. Jakby tu go nazwać? Takie ładne imię dla psiutka. Nie odchodź jeszcze. Zaraz wymyślę. Tak, zaraz wymyślę. Nie szczekaj mi tu. Okej, oto twoje nowe imię. Maksiu. Tak, Maksiu. Maksiu. Oje. Więc mamy nowego kompana, a ten nasz kompan to Wilk. Maksiu. Oje. Wodospad nasz piękny. I robimy teraz. Nie będę walczał muzyki. Chyba przeżyjecie jakoś. Najpierw trzeba zrobić obrabówkę. Gdzieś odtąd zaczniemy. Teraz polecimy tak, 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 tak. O, kałamarnica tam zapłynęła. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. Łe. I teraz z tego, co ostatnio mi się zrespiło, to chyba zwierzęta zaczynają się znowu respić. Oje. Jest to dobra wiadomość dla tych ludzi, którzy normalnie wariowali, chcieli, żeby zwierzęta się respiły. To ja teraz mogę wam z chęcią powiedzieć, że u mnie się ostatnio zrespiła... Co to było? U mnie się chyba ostatnio zrespiła owca. Jest to chyba dobry pomysł. Znaczy pomysł. Kurczę, nie zauważyłem tego. O, szkło poszło. Kolejne pójdzie. Same tutaj jednak teren mam. Jeśli tak to będzie, to... Daj kilofa. Daj nowego kilofa.
To tak, tak, tak. I teraz może być. Myślałem, że nie będzie mogło, ale dobra. Muszę od początku. Znaczy musiałem znowu szkło położyć. Czyli mogę tak. Dobra. Na pewno raz, dwa, trzy. Tak, ale jeszcze to o jedno zrobię tam, żeby później nie było. Dobra, i teraz możemy ruszać dalej. Szkiełko mi tutaj wyjmować. No, dobra. Tak, i jeszcze nie mogłem się wypowiedzieć, właśnie, nie mogłem się jeszcze wypowiedzieć w sprawie o ACTA. Mogłem tylko wam napisać, co ja o tym myślę. Szkło znowu pójdzie, bo ja chcę bardziej rozszerzoną wersję. No. Bym rozszerzył. O, szkło wylatuj w końcu noc. Niech szkło na samej wersji wylatuje, to dam ci piątaka. Tak. Jeśli chodzi o ACTA, to widzieliście moje komentarze, chyba wiecie, że ja jestem na nie w ogóle ze tą sprawą. Ale ACTA, ludzie, nie martwcie się, to nie przejdzie. Wow, w ogóle. No to nie ma szans w ogóle przejść, skoro ma takie... No wszyscy mówią, że to jest bez sensu i w ogóle. To ludziska, po co się martwić, jak... Ja bym się nie martwił na waszym miejscu. I co ja znowu zrobiłem takiego? Który to jest poziom? Który? A, dobrze robię. To mnie denerwuje, że na Creative można aż co 3 bloki coś położyć w dół, a w survivalu to tylko 2. Nie wiem, czy mnie zrozumieliście, ale moim zdaniem powinniście mnie zrozumieć. A pewno mnie nie zrozumieliście, więc wybaczcie. Już nie będę. Zły kabustą. Chcę jeszcze dzisiaj to skończyć. Dobra, na pewno to skończę dzisiaj. No dobra. Dokończamy. No, wejście gdzieś tam zrobimy. Znowu będę musiał szkło wywalić, jak będę chciał zrobić wejście. Ja tu mam głowę dopiero. Jak dzbanek. A, znowu szkiełko się skończyło. Ale moim zdaniem dobrze, że tyle zabrałem jednak.
Wiem, gdzie będzie wejście już. Tylko kałamarnicę zaraz ubiję. No, dobra. Teraz może być. To będzie wejście. Tak, i znowu zrobię tak jak JJ Joker. Nie obwiniajcie mnie. Moja nowa muzyka, tak. Zrobię takie same dróżki jak JJ Joker ze półpłytek Stone'u. Albo zrobię ze półpłytek tego nowego, tych ceglatych, tych cegiełek kamiennych. No zobaczę, jak to wyjdzie w praniu, bo tak naprawdę to ja nie wiem. Wow. Bo nie wiem, jak to by wyszło, ale moim zdaniem by fajnie wyglądało. Ech, tak to jest, jak się buduje w jakimś kanionie. No, bo to wygląda jak kanion. Taki. Taki płytki taki. Znowu mi się zaraz skończy szkło. Nie wiem, czy zauważyliście, ale strasznie, to było straszne. W 1.0 usunęli chyba jaskinie. Znaczy, były jaskinie, ale zabrakło mi tego, jak było na przykład w 1.6. Tak strasznie dużo, łatwo się znalazło mob spawnery, a teraz to ludzi, znaczy to teraz to poprawili, ale kiedyś właśnie w 1.0, przemienię sobie na tiny, bo będzie mi się lepiej pracowało, bo kiedyś, pamiętacie, jak kiedyś było strasznie dużo jaskiń, a w 1.0 to jedna jaskinia tam malutka strasznie i tam już wszystko. Chwilka, idę ubić te kałamarnice. Nie mówcie, że tam zniknęły. O, wy dziady jedne. Jeszcze dostaniecie. Jak mogły. Uj. Dobra. Więc tak. Może podwójne zrobię drzwi, będzie ładniej i będzie bardziej symetrycznie, bo raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa i trzy. To musiało... Nie, to jest w ogóle niesymetrycznie. To wszystko, co ja zrobiłem. To jest... Ale by chyba ładniej wyglądało. No. No zobaczcie sami. No ładniej wyglądało, nie? No. Proszę bardzo. I tak. Tutaj będzie takie przechodzenie. Co dwa będzie. To tak, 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 tak. Dobra.
Wodę mam, ale bym musiał mieć... Aha, ja właśnie sobie, dobra. Nie ma co. Ale wszystko okej. Ale te szyby by musiały być do końca, moim zdaniem. No bo to będzie zbyt, zbyt krótkie, no bo patrzcie. A jeszcze jakby się tutaj... Chwilka, jeszcze sobie tak... Raz, dwa, trzy, cztery. Niedobrze. Oj, niedobrze. To zniszczymy wszystko. Tak, ładnie. Później ten kabel to jakoś pozbieram. Znaczy, jakby tak popatrzeć, no to tak. Ja to chciałem robić do tąd. Dużo poprawek będzie strasznie pewno. Już przecież robię poprawki. Jak nie patrzeć, bo to ja już robię poprawki. Bo ja chcę, żeby to było większe, ja nie chcę, żeby to było takie... Bo to wygląda, jakby było... Wypadło mi słowo. Tak klasycznie, prowizorycznie, o, prowizorycznie, o, tak, tak. Właśnie tego słowa szukałem. Tak, prowizorycznie, a ja nie chcę, żeby to wyglądało prowizorycznie, bo ja chcę, żeby to była prawdziwa hodowla i to moja hodowla, oje. Aż przekręci język. Dalej, no, dobra. Czyli to by było tak, albo będzie, że ta część będzie na kaktusy ludziska. A to by było też dobry pomysł. Byłby dobry pomysł. Czyli trzcina i ała, i takie coś tam. I te nasiona, z których bierze się no te nasiona, później się karmi tym, te zwierzęta i się rozmnażają i w ogóle jest fajnie. Powinniście chyba wiedzieć, o co mi chodzi. Mam nadzieję. To już jest 4 teraz. Tak, tak. Tak. Zaraz to wszystko wykończymy w końcu. Prędzej mi się szkło skończy. No. Okej, dobra. Czyli to by było tak. Au.
Okej, by tutaj były kaktusy i tutaj by było przejście. Tak, to by szło. O, idealnie. I tu. No. Tutaj by było takie, tutaj by były malutkie tam kaktusiki, żeby było tylko na jedną tak kawałeczek. No i tak, tutaj by było najpierw źródełko trzeba zrobić. Skończone. Zrobimy go tak, żeby było najbliżej. Tutaj na razie, później to źródełko skreślę. I teraz tak, źródełko, nieskończone źródełko nie psuje się tylko wtedy, kiedy nie ma głębokości, a jak ma głębokość, no to po prostu się psuje. Tak, więc musi być tylko, co ja powiedziałem. Nie może być na dwa głębokości, tylko musi być jeden, bo inaczej nie będzie działało, będzie się cały czas coś działo ze tą wodą. Raz, dwa, trzy. Zrobimy sobie 4 wiaderka. No będzie lepiej. Okej. Gdzieś będzie tak. O. I woda będzie chyba też pod tymi kamieniami, czyli te będą kamienie. I jak ja sobie to wyobrażam, że... Chwila, chwila, ja coś. Nie, ja zbyt dziwacznie myślę, dobra. Będzie... Mam pomysł, to będzie tak, w tą stronę leciało. Chociaż... Gdyby to w tą stronę, byłoby bardziej chyba wydajniejsze moim zdaniem. Czyli to będzie tak. Z tej strony woda, raz, dwa. Zostawić. Tutaj będzie też woda. Łaj. A co ja tutaj mam? Droga do spawnu chyba, nie? No.
Oj, no. Tak, tutaj mam drogę do spawnu, ale no muszę tak. A jak będę przechodził, no to ja sobie nie poradzę. Nie, to nie jest droga do spawnu. Aha, no, kopalnia zarazka. No pięknie. No i sobie dla dobra będę musiał sobie tak poradzić. No, tak bez schodków będziemy. To jest jeszcze w budowie, jakoś jeszcze później to zrobię. Obiecuję. Później jeszcze jakoś to naprawię. Możliwe. O, czemu ja muszę zawsze mieć takie kłopoty dziwaczne? Czyli tak. Więc tutaj będzie... Dobra, tutaj będzie tak. Tutaj będę dalej przechodził. I tutaj będzie znowu tak. Łe! A tutaj ciekawe, jak ja to zrobię. A, dobra. Tak będzie musiało być. No trudno. Tak to już jest w tej puszczy. Chyba skreślę tam tą kopalnię, bo ta kopalnia mi psuje tutaj wszystko. I tak, skoro tutaj, no tutaj będzie już tylko trzcina. I ta trzcina będzie rosła dotąd. Tylko że tutaj będzie... Nie, będzie dobrze. Tutaj będzie najwięcej. Tak, tutaj. Tak, ja skreślę tę w końcu ja skreślę tę kopalnię. Będziecie musieli mi wybaczyć. Już mam jedną, już mam tą kopalnię, więc... No jeszcze tutaj o jeden, za dużo. No tutaj wszędzie za dużo. Dobra. To będzie tak. I będę tak robił.
Dobra, ale wiecie co? Chyba ciąg dalszy dokończymy w następnym odcinku, bo już długo pewno trwa ten odcinek, a ja muszę się dzisiaj pośpieszyć trochę, więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. I do zobaczenia w drugiej części. Pa! I widzimy się tutaj.